Wybrana przez Boga, jeśli czujesz, że coś w tobie jest niespokojne, że twoje serce woła o odpowiedzi i że pewne rzeczy po prostu przestają mieć sens. Może to Duch Święty próbuje cię wezwać. Nie jest przypadkiem, że tu trafiłaś. Pan nic nie robi bez powodu. Są chwile, kiedy On szepcze do naszego ducha, próbując nas obudzić, wyrównać i ochronić. I wiesz dlaczego? Bo jesteś kobietą wybraną przez Boga, a On troszczy się o swoje wybrane z gorliwością i miłością. Czy czułaś kiedyś nagły smutek bez wyjaśnienia? Albo nadprzyrodzony pokój pośród chaosu? Czy zdarzyło ci się, że w odpowiednim momencie pojawił się dokładnie ten werset? Albo pieśń, która brzmiała tak, jakby mówiła bezpośrednio do ciebie? To są znaki. Tak, znaki, że Duch Święty próbuje z tobą rozmawiać i skierować cię z powrotem do celu. On nie krzyczy, on nie zmusza, ale nalega z miłością. I dziś robi to ponownie, poprzez tę wiadomość. Zanim przejdziesz dalej, upewnij się, że kliknęłaś „Lubię to”, ale zrób to tylko wtedy, gdy jesteś kobietą, która kocha Boga całym sercem. Jeśli możesz, skomentuj: „Mów, Panie, bo Twoja służebnica słucha”. Teraz zobacz pierwszy znak, że Duch Święty próbuje do ciebie mówić. Numer jeden. Wewnętrzny niepokój, którego nie potrafisz wyjaśnić. Wybrana przez Boga, kiedy Duch Święty chce z tobą rozmawiać, może zacząć od wzbudzenia w twojej duszy pewnego dyskomfortu. Nagle to, co wcześniej wydawało się normalne, zaczyna cię drażnić. Miejsca, rozmowy, przyjaźnie, muzyka, nawet nawyki, które kiedyś wydawały się nieszkodliwe, teraz cię niepokoją. To nie paranoja, to rozeznanie. To Duch Święty mówi, to miejsce już nie jest twoje. Ta droga nie prowadzi tam, dokąd chce cię zaprowadzić. Ten dyskomfort to sposób, w jaki Bóg cię chroni. On widzi to, czego ty nie widzisz i zaczyna kierować twoim sercem z dala od tego, co zasmuca niebo. Nie ignoruj tego uczucia, nawet jeśli nikt inny go nie rozumie. Głos ducha w tobie nie potrzebuje ludzkiej aprobaty, by być posłusznym. Pamiętaj, kobieta wybrana przez Boga najpierw czuje w duchu to, co dopiero później objawi się w rzeczywistości. Numer dwa. Słowo, które powtarza się w różny sposób. Wybrana przez Boga, Duch Święty ma niezwykłe sposoby potwierdzania, kiedy do ciebie mówi. Jednym z nich jest powtarzanie tej samej wiadomości przez różne środki. Werset, który pojawia się kilka razy, zdanie w kazaniu, pieśń z tekstem opisującym dokładnie ciebie, przypadkowa, rozmowa z kimś, a wszystko wskazuje na to samo. To nie przypadek. To Bóg próbuje cię dosięgnąć. Kiedy zaczynasz słyszeć ten sam temat na różne sposoby, Wybacz, zaufaj, czekaj, wróć do mnie, zostaw to. To znak, że niebo nalega, bo ty, kobieto wybrana przez Boga, masz coś do wyrównania. Bóg mówi do tych, których kocha, a kiedy powtarza, to dlatego, że nie chce, byś straciła to, co przygotował. Zwracaj więc uwagę na szczegóły. Kobieta prowadzona przez Ducha nie żyje automatycznie. Ona żyje uważnie na to, co niebo próbuje powiedzieć. Numer trzy. Pokój, który nie ma sensu wobec sytuacji. Wybrana przez Boga, może wszystko wokół ciebie się rozpada. Drzwi się zamykają, ludzie cię opuszczają, nadchodzą złe wieści, a mimo to w środku czujesz pokój, którego nie da się wyjaśnić. To Duch Święty. Ten pokój to nie brak problemów, to obecność Boga w tobie mówiącego: jestem tutaj, nie bój się. Biblia mówi, że pokój Boży przewyższa wszelki rozum. To znaczy, że nie ma sensu dla tych, którzy patrzą z zewnątrz. Ale dla kobiety wybranej przez Boga ten pokój jest wyraźnym znakiem, że Pan panuje nad wszystkim. Kiedy wszyscy oczekują, że będziesz zrozpaczona, a ty jesteś spokojna, to dlatego, że Pocieszyciel działa w tobie. Więc nawet jeśli świat się wali, jeśli ten pokój trwa, wiedz, Duch Święty jest z tobą i podtrzymuje twoją duszę. Numer cztery. Płacz bez wyjaśnienia podczas modlitwy lub uwielbienia. Wybrana przez Boga, czy zdarzyło ci się płakać podczas prostej modlitwy? Albo czuć, jak łzy spływają bez kontroli, gdy słuchasz pieśni? Ten płacz, który pojawia się bez widocznego powodu, to często dotyk Ducha Świętego. On działa delikatnie, ale potężnie, łamie opory, leczy głębokie rany i przynosi uwolnienie przez prosty dotyk serca. Czasem nawet nie wiesz, dlaczego płaczesz. Ale Bóg wie. To On interpretuje to, czego nie potrafisz powiedzieć. W liście do Rzymian, rozdział ósmy, jest napisane, że Duch wstawia się za nami niewysłowionymi westchnieniami. To samo niebo porusza się w tobie. I ten płacz nie jest oznaką słabości, to znak duchowej wrażliwości. Tylko prawdziwie wybrana przez Boga kobieta płacze w Jego obecności w ten sposób. Nie powstrzymuj się, pozwól Mu cię dotknąć. Numer pięć. Drzwi, które zamykają się bez logicznego wyjaśnienia. Wybrana przez Boga, nie każde zamknięte drzwi oznaczają porażkę. Czasami to ochrona, czasami to kierunek. A często to sam Duch Święty mówi, to nie jest droga, którą dla ciebie wybrałem. Kiedy nalegasz na coś, a wszystko zaczyna się sypać, gdy plany, które wydawały się doskonałe, nagle się rozpadają, możesz być pewna, niebo działa. Bóg zamyka drzwi, aby uchronić cię przed tym, czego teraz nie widzisz. I tak to boli, ale później zrozumiesz.
Bo to, co On ma dla ciebie, jest większe, czystsze i prowadzi cię bliżej Niego. Kobieta wybrana przez Boga musi nauczyć się ufać, nawet gdy nie rozumie. On zamyka drzwi nie po to, by cię ukarać, ale by cię ochronić. A jeśli musi cię teraz rozczarować, by przywrócić cię do celu, zrobi to, bo kocha cię zbyt mocno, by pozwolić ci iść złą drogą. Numer sześć. Ciężar w sercu za każdym razem, gdy próbujesz wrócić do grzechu. Wybrana przez Boga, gdy Duch Święty mieszka w tobie, grzech przestaje być przyjemny. To, co kiedyś dawało satysfakcję, teraz budzi wstyd. Błąd już nie pasuje. I za każdym razem, gdy próbujesz zbliżyć się do tego, o czym wiesz, że nie podoba się Bogu, czujesz ciężar w sercu, dyskomfort, który jakby krzyczał w twojej duszy, już do tego nie należysz. To Duch Święty w działaniu. On cię nie oskarża, On cię przekonuje. Pokazuje ci z miłością, że droga grzechu prowadzi do śmierci, a Jego droga do życia i pokoju. I wiesz, dlaczego to tak boli? Bo jesteś kobietą wybraną przez Boga, oddzieloną, naznaczoną przez niebo. Twoja dusza już zasmakowała Jego obecności i nic na tym świecie nie wypełni pustki, którą tylko Bóg może zapełnić. Więc nie walcz z tym ciężarem. To dowód, że Bóg wciąż działa w tobie. To łaska. Numer siedem. Niepokój, by się modlić, nawet gdy nie wiesz dlaczego. Wybrana przez Boga, czy zdarzyło ci się być spokojną, zajętą codziennymi sprawami, a nagle poczuć ciężar w duchu? Nagle pragnienie modlitwy, uklęknięcia, szukania Boga. Nawet jeśli nie wiesz, z jakiego powodu, to nie jest przypadek. To Duch Święty wzywa cię do niewidzialnej walki. Czasem to ocalenie. Innym razem ktoś potrzebuje twojego wstawiennictwa. Ale zawsze jest to boskie zaproszenie do wspólnoty. Bóg najpierw budzi swoje wybrane, powierza duchowe tajemnice tym, które mają wrażliwość, by być posłuszne bez zrozumienia. A gdy milczysz i modlisz się, nawet bez powodu, niebo się porusza. Bo kto słucha ducha, wchodzi w głębszy poziom bliskości. Niepokój przychodzi jak szept, ale gdy jest wysłuchany, przynosi cuda. Jeśli On cię woła, nie ignoruj. Kobieta wybrana przez Boga modli się nawet wtedy, gdy nie wie, o co się modli. Numer osiem. Ludzie wokół ciebie zaczynają się oddalać w niespodziewany sposób. Wybrana przez Boga, choć to boli, zrozum, gdy Bóg chce cię wyrównać ze swoim celem, zaczyna usuwać tych, którzy nie mogą z tobą iść. I często dzieje się to bez wyjaśnienia. Ludzie, z którymi miałaś silne więzi, zaczynają się oddalać. Przyjaźnie stygną, więzi się zrywają, czujesz się, jakbyś była zostawiona. Ale w rzeczywistości jesteś oddzielana.
Duch Święty nie izoluje cię, by cię ukarać. Oddziela cię, by przygotować. Bo nie każdy, kto jest dziś z tobą, ma dojrzałość, by iść tam, dokąd Bóg cię prowadzi. A On, jak kochający ojciec, woli widzieć cię samą przez jakiś czas, niż uwięzioną w relacjach, które cię duchowo spowalniają. Kobieta wybrana przez Boga musi nauczyć się tracić pewnych ludzi, by nie stracić Jego obecności. Zaufaj, to, co wygląda jak strata, jest troską. Numer dziewięć. Sny i wizje, które wydają się bezpośrednimi wiadomościami. Wybrana przez Boga, kiedy Duch Święty chce się z tobą porozumieć, może używać snów i wizji. Nie każdy sen jest tylko wyobraźnią. Niektóre niosą cel. Śnisz o ostrzeżeniach, znakach, o ludziach, za których trzeba się modlić, o sytuacjach, które dopiero się wydarzą. I gdy się budzisz, czujesz, że to było coś więcej niż sen. To było objawienie. W księdze Joela, rozdziale drugim, Pan zapowiada, że w ostatnich dniach wyleje swego ducha i że kobiety, dzieci i starcy będą mieć sny i wizje. To się właśnie dzieje. Ale tylko kobiety wybrane przez Boga potrafią rozpoznać, że niebo próbuje mówić. Nie ignoruj szczegółów. Módl się, zapisuj i proś o mądrość, by zrozumieć. Gdy niebo objawia się w twoich snach, to znak, że jesteś prowadzona niebiańskimi drogami, nawet we śnie. Numer dziesięć. Rosnące pragnienie świętości i oddzielenia się od świata. Wybrana przez Boga, może nie potrafisz tego wyjaśnić, ale w ostatnim czasie coś w tobie woła o zmianę. Chcesz porzucić zwyczaje, ubrania, miejsca, słowa, treści. Wszystko, co kiedyś wydawało się normalne, teraz cię niepokoi. Ta wewnętrzna przemiana to nie wymysł. To Duch Święty cię kształtuje, woła bliżej siebie. Gdy On zamieszkuje w kobiecie, zaczyna ją oczyszczać od wewnątrz. Uświęcenie jest owocem Jego obecności. I wiesz, że słyszysz Ducha, gdy zaczynasz pragnąć czystości, gdy modlitwa i słowo sprawiają ci radość, gdy oddalasz się od pozoru zła. To nie religijność, to duchowe dojrzewanie. Jesteś przygotowywana do czegoś większego. Kto jest wybrany przez Boga, nie dopasowuje się do tego świata, pragnie rzeczy z wysoka. Numer jedenaście. Milczenie Boga, które wystawia twoją wiarę na próbę, ale wzmacnia twoje zaufanie. Wybrana przez Boga są chwile, gdy wszystko zdaje się ciche. Modlisz się, pościsz, wołasz, szukasz i nic, żadnej odpowiedzi, żadnego znaku, tylko cisza. I właśnie w tej ciszy Duch Święty działa w tobie najgłębiej, bo milczenie Boga nie oznacza Jego nieobecności, oznacza naukę. On uczy cię ufać, nawet gdy nie rozumiesz, trwać, nawet gdy nie czujesz, kochać, nawet gdy wszystko wokół mówi inaczej. Tak było z Hiobem, Anną, Dawidem. Wszyscy przeszli przez ciszę, wszyscy pytali, ale wszyscy zostali uhonorowani, bo wytrwali.
Duch Święty używa ciszy jako boskiego narzędzia, by oczyścić wiarę swoich wybranych. W ciszy uczysz się słyszeć Jego głos pośród hałasu świata. W ciszy dojrzewasz, a gdy ten czas minie, bo minie, zrozumiesz, że nie byłaś sama, byłaś niesiona. Nie rozpaczaj, kobieto wybrana przez Boga. Kiedy wszystko milknie, to dlatego, że niebo coś przygotowuje. Cisza to łono, w którym Bóg rodzi obietnicę. Trwaj. Duch Święty jest bliżej niż kiedykolwiek, nawet gdy tego nie czujesz. Numer dwanaście. Nienasycone pragnienie Boga, którego nie da się już ignorować. Wybrana przez Boga, nadchodzi moment, w którym Duch Święty rozpala w nas pragnienie, którego nic już nie zaspokoi. Zaczynasz czuć pustkę, nawet wśród ludzi. Dawne przyjemności tracą smak. Rozproszenia już cię nie napełniają. Twoja dusza woła, płacze, pragnie czegoś głębszego, a tym czymś jest Bóg. To On budzi w tobie duchowy głód, który popycha cię bliżej Jego obecności. To pragnienie to Duch Święty, wzywający cię z powrotem do centrum Bożej woli. Jakbyś zdała sobie sprawę, że nie możesz już żyć płytko, okruchami, powierzchownie. Zostałaś stworzona, by zanurzyć się w intymności z Ojcem. I gdy to pragnienie przychodzi, nie ma sensu go tłumić, bo nic, absolutnie nic, nie wypełni tego głodu poza chwałą Boga. Kobieto wybrana przez Boga to jeden z najpiękniejszych i najpilniejszych znaków, że Duch do ciebie mówi, twój duch woła o więcej. A to wołanie to początek nowego etapu. Nie opieraj się, biegnij do miejsca ukrycia. Karm to pragnienie słowem, uwielbieniem, oddaniem. Kto głodny i spragniony sprawiedliwości będzie nasycony. To obietnica nieba. A ty jesteś bliska, by zobaczyć to, czego oczy nie widziały. Wybrana przez Boga, jeśli podczas słuchania tych znaków coś zapłonęło w twoim sercu, nie ignoruj tego. Duch Święty woła cię z naglącą miłością. Nie jest przypadkiem, że tu trafiłaś, ani że te słowa dotknęły cię tak głęboko. On próbuje cię wyrównać, pocieszyć, przygotować. Może jesteś zmęczona, zagubiona, czujesz się sama, ale wiedz jedno, Bóg nie wybiera byle kogo. On wybrał ciebie. A kobieta wybrana przez Boga nigdy nie zostanie zapomniana przez niebo. Wróć do miejsca modlitwy, wróć do słowa, wróć do Jego obecności, nawet ze strachem, nawet z bólem, bo tam znajdziesz siłę, której szukasz. Nie jesteś ignorowana, jesteś kształtowana. Bóg podnosi kobiety wrażliwe na ducha. Kobiety, które słuchają, są posłuszne i trwają nawet w ciszy. I ty jesteś jedną z nich. Nie zagub się po drodze. Duch Święty mówi. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowa słuchać? Jeśli dotarłaś do końca, napisz: moje serce należy do Jezusa. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał. Tutaj na ekranie zostawię inny film, który prawdopodobnie też będziesz chciała obejrzeć. Kliknij tam i do zobaczenia. Niech Bóg ci błogosławi.